W Starostwie Powiatowym w Kamiennej Górze odbyło się spotkanie z inicjatywy Bożeny Ziemiańskiej, przewodniczącej Rady Powiatu Kamiennogórskiego, z panią Teresą Kamińską, specjalistą do spraw promocji krwiodawstwa w Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Wałbrzychu.
Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się w Starostwie Powiatowym w Kamiennej Górze. Tematem dzisiejszej konferencji jest krwiodawstwo. Witam bardzo serdecznie i dziękuję za przyjęcie zaproszenia panią Teresę Kamińską, która jest specjalistą do spraw promocji Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i, i Krwiolecznictwa w Wałbrzychu.
I Krwiolecznictwa w Wałbrzychu.
Idea tej konferencji jest taka, że żeby po prostu pani przybliżyła, na czym to wszystko polega, jaka jest sytuacja krwiodawstwa na terenie powiatu kamiennogórskiego, co zrobić, żeby można było zostać honorowym dawcą krwi. Bardzo panią proszę.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję przede wszystkim władzom powiatu za to, że tą konferencję zorganizowały, bo tak naprawdę, proszę Państwa, honorowe krwiodawstwo to jest bardzo szlachetna idea. Honorowe krwiodawstwo to jest coś, co jest potrzebne, dlatego że krew jest lekiem bezcennym, lekiem jedynym, którego źródłem jest tylko i wyłącznie zdrowy człowiek. Nie możemy tego leku kupić nigdzie za żadne pieniądze. On płynie tylko z dobroci serca jednego człowieka do drugiego człowieka. Krwiodawstwo w Polsce polega na organizowaniu właśnie też akcji poboru krwi i pracy regionalnych centrów krwiodawstwa i krwiolecznictwa. Schemat ten polega na tym, że w Polsce istnieje dwadzieścia jeden centrów krwiodawstwa i krwiolecznictwa plus jedno centrum M S W, drugie wojskowe, czyli w sumie dwadzieścia trzy. Pieczę nad nami sprawuje Narodowe Centrum Krwi i, i Instytut Hematologii w Warszawie. Co to jest krew? No, to Państwo wiedzą wszyscy. Krew to jest coś, co płynie w naszych żyłach i co pozwala nam żyć. Nie ma krwi, nie ma życia. Dlatego właśnie ten lek jest tak bardzo, bardzo potrzebny. W całą ideę honorowego krwiodawstwa jest włączonych bardzo wiele ludzi. Właśnie władze miast, władze powiatów, życzliwi ludzie, którzy organizują akcje krwiodawstwa i publiczna służba krwi, która jest takim pośrednikiem między krwiodawcą a biorcą. My jesteśmy właśnie po to, żeby tą krew pobrać, bo w Polsce tylko i wyłącznie publiczna służba krwi może to robić, nikt inny nie może krwi pobierać. Więc my jesteśmy po to, żeby tą krew pobrać, żeby ją spreparować, żeby zbadać, żeby była bezpieczna i dopiero wtedy przekazać do szpitali.
Regionalne Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Wałbrzychu obszarem swoim obejmuje jedenaście powiatów. To są byłe województwo wałbrzyskie, jeleniogórskie. Nasz teren działania jest aż od Zgorzelca poprzez Wałbrzych, Świdnicę, Dzierżoniów, Kłodzko, do Bystrzycy Kłodzkiej, do Stronia. Posiadamy nasze centrum w Wałbrzychu, a oprócz tego dysponujemy zespołami ekipowymi. I tak jak tutaj u Państwa w Kamiennej Górze, jesteśmy raz w tygodniu w pomieszczeniach, które zostały nam udostępnione przez P K S, to jest przy ulicy Towarowej. W każdy poniedziałek od godziny ósmej do dwunastej krwiodawca i nie tylko krwiodawca, bo chodzi o to, żeby też przyszli ludzie inni, którzy chcieliby się podzielić tym darem serca z potrzebującymi i tą krew oddali. Od godziny ósmej do godziny dwunastej można tego czynu dokonać. Trzy zespoły ekipowe codziennie jeżdżą w teren i tą krew pobierają. Chodzi o to, żeby dotrzeć jak najbliżej do dawcy, żeby dawca nie musiał szukać, nie musiał przyjeżdżać do nas do Wałbrzycha. Jesteśmy w tych wszystkich miejscowościach. W bazie naszych krwiodawców, naszego centrum, dysponujemy około dwudziestoma tysiącami dawców. W ubiegłym roku tych dawców zgłosiło się do oddania około piętnastu tysięcy, czyli wiadomo, że nie wszyscy z nich są czynni. Tutaj na terenie powiatu kamiennogórskiego dysponujemy bazą pięciu tysięcy, prawie pięciu tysięcy stu krwiodawców, z tego w samej Kamiennej Górze jest tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt pięć krwiodawców. W ubiegłym roku u Państwa przeprowadziliśmy czterdzieści osiem akcji poboru krwi, czyli to były te poniedziałki, na których do oddania zgłosiło się osiemset sześćdziesiąt sześć osób, z czego siedemset dwadzieścia trzy osoby oddały krew, w tym sto czterdzieści pięć osób po raz pierwszy. To jest dobry wynik, bardzo się z tego cieszymy. Obraz krwiodawstwa, proszę Państwa, w tej chwili się zmienił. Kiedyś jeszcze w czasach dawnych było to, głównie byli to mężczyźni w wieku produkcyjnym. W tej chwili mamy coraz więcej ludzi młodych i coraz więcej kobiet. Bardzo, bardzo nas to cieszy, że młodzi ludzie rozumieją, bo proszę Państwa, chodzi o to, żeby podnieść tą świadomość naszego społeczeństwa, jak bardzo, bardzo jest to ważne. Postęp medycyny spowodował to, że coraz więcej rzeczy można leczyć, coraz więcej zabiegów się dokonuje i przetaczanie krwi jest coraz bardziej bezpieczne. My jako służba krwi, chyba pierwsza w Polsce, zaczęliśmy pracować na sprzęcie jednorazowego użytku. Dlatego nie ma możliwości zakażenia się jakimikolwiek chorobami u nas w Centrum Krwiodawstwa. U nas niejednokrotnie zdarza się, że ludzie dowiadują się, że są nosicielami wirusa typu B lub C, żółtaczki, ponieważ testy nasze Po to, żeby biorca był bezpieczny, są bardzo czułe i wykrywają choćby najmniejszy ślad przeciwciał. Dlatego właśnie przyjście do nas też powoduje to, że ludzie poznają swój stan zdrowia, a wykrycie jakiegoś schorzenia wcześniej też jest bardzo korzystne dla drugiego człowieka. Cóż jeszcze można powiedzieć? W Polsce w tej chwili rocznie dokonuje się półtora miliona zabiegów przetoczeń krwi. To już samo świadczy o tym, jak to bardzo jest potrzebne. Niemniej jednak ciągle jeszcze mamy za mało honorowych krwiodawców. Jeżeli w krajach Europy Zachodniej na tysiąc mieszkańców przypada pięćdziesiąt donacji, a jedna donacja to jest oddanie krwi przez jednego człowieka, który oddaje czterysta pięćdziesiąt mililitrów krwi pełnej, to w Polsce jest to około trzydziestu dwóch do trzydziestu trzech. To jest, proszę Państwa, naprawdę bardzo, bardzo mało. My jako Polacy jesteśmy jakoś tak skonstruowani, że lubimy oddawać akcyjnie. Jeżeli usłyszymy, że gdzieś coś złego się dzieje, jakaś katastrofa, jakiś wielki wypadek, gdzie jest dużo poszkodowanych, wtedy ludzie przychodzą często i chętnie tą krew oddają. Natomiast nam jako publicznej służbie krwi i wszystkim nam, proszę Państwa, powinno zależeć na tym, żeby ludzie przychodzili i oddawali tą krew systematycznie, ponieważ jest ona ciągle i ciągle potrzebna. W szpitalach ciągle mnóstwo ludzi na tą krew czeka. Dla nas, dla zdrowego człowieka oddanie krwi to jest poświęcenie, no powiedzmy może godziny, może pół godziny swojego czasu. Natomiast dla tych ludzi to jest całe życie, to jest ich przyszłość. Czy kiedyś ta krew nie będzie potrzebna nam? Tak sobie myślimy, no jest tam gdzieś jakieś krwiodawstwo, ktoś tą krew oddaje, są honorowi dawcy krwi i chwała im za to i całe szczęście, że ci ludzie są, bo w naszym dzisiejszym, tak materialistycznie nastawionym do wszystkiego świecie, ci ludzie właśnie honorowi dawcy krwi, przed którymi tu chylę czoła i, i cała dyrekcja i pracownicy Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Wałbrzychu, jak zwykle bardzo doceniamy, proszę Państwa, wasz szlachetny udział w tej misji ratowania zdrowia i życia. To świadczy o tym, że ciągle jeszcze są ludzie, ciągle są ci współcześni bohaterowie, którzy poprzez oddawanie krwi ratują życie i zdrowie drugiego człowieka. Co zrobić, żeby zostać honorowym krwiodawcą? Proszę Państwa, wystarczy przede wszystkim być zdrowym i być dorosłym, bo tylko dorosły człowiek może ratować życie, może oddawać krew. Czyli wystarczy być w wieku od osiemnastu do sześćdziesięciu pięciu lat, z tym, że te sześćdziesiąt pięć lat to jest dla krwiodawcy stałego, takiego, który już tą krew kiedyś oddawał. Natomiast jeżeli ktoś z Państwa chciałby pierwszy raz oddać krew w takim troszeczkę zaawansowanym wieku, to tylko do sześćdziesięciu lat.
Tak jak mówiłam, trzeba być przede wszystkim zdrowym, nie przyjmować żadnych leków. Ważna jest tutaj też waga. Minimalna waga to jest pięćdziesiąt kilogramów. Często spotykam się w swojej pracy z młodymi, pięknymi dziewczynami, które się odchudzają, które chcą być śliczne, no i są śliczne, no ale niestety waga nie pozwala im na oddawanie krwi. I nieraz pytam, no powiedzcie mi, dlaczego jesteś przecież taka drobniutka, chcesz oddać krew? Proszę pani, bo ja wierzę, że jak chociaż raz oddam krew dla kogoś, to jak ja będę kiedyś w potrzebie, to będę miała tą świadomość, że ktoś odda tą krew dla mnie. I tu, proszę Państwa, jest coś wspaniałego. Ci młodzi ludzie niejednokrotnie nie mają jeszcze skończonych osiemnastu lat, a zgłaszają się do nas, że oni już by chcieli. Już by chcieli tą krew oddać i, i to jest naprawdę bardzo piękne. To świadczy też o dobrym wychowaniu w domu, w szkole, o tym, że ci ludzie to słyszą, chociaż chciałoby się, żeby jeszcze więcej słyszeli. I o tym, że, że są społecznie dojrzali, bo właśnie chodzi o to, żeby ta młodzież, która kończy już te osiemnaście lat ze szkół ponadgimnazjalnych, studenci, wiedzieli, jak to jest potrzebne i tą krew oddawali. Jak się przygotować do oddania krwi? Trzeba być po śniadaniu, proszę Państwa. To jest bardzo ważne, ponieważ wiele osób ma gdzieś w swojej świadomości oddawanie krwi do celów diagnostycznych, że trzeba być na czczo. Nie. U nas oddaje się czterysta pięćdziesiąt mililitrów krwi, więc trzeba być po śniadaniu. Nie musi to być śniadanie tłuste typu jajecznica na bekonie, natomiast koniecznie, <coughs> przepraszam, <coughs> koniecznie trzeba zjeść lekkostrawne śniadanie, przyjść do nas z dowodem osobistym, z jakimś dowodem stwierdzającym tożsamość. Może być to prawo jazdy, może być paszport, musi zawierać tylko aktualne zdjęcie, numer PESEL i adres zameldowania zamieszkania. Dobrze jest też się przygotować do tego oddania krwi, czyli dzień wcześniej wypić trochę więcej płynów niż zwykle. Zalecamy ludziom, żeby przychodzić do nas wypoczętym. Nie powinno się przychodzić po nocnej zmianie. Często było tak właśnie w dawnych czasach, kiedy tych krwiodawców mieliśmy dużo i pracowali w zakładach państwowych, że przychodzili do nas po nockach. Różnie to bywało, może dochodzić do zasłabnięć, chociaż najczęściej jak ktoś już jest stałym krwiodawcą, to nawet coś takiego nie przeszkadza. W dniu, kiedy się oddaje krew, też trzeba się, jak ja to mówię kolokwialnie, pooszczędzać, czyli żadne treningi, sauny, siłownie, raczej niekoniecznie się opalać, jeżeli jest to rano, i też wypić więcej płynów niż e, zwykle się to robi. Jak wygląda samo oddawanie krwi? Więc jeżeli ktoś z Państwa zgłosi się do nas właśnie z tym dowodem tożsamości, zgłasza się do działu rejestracji. Tam pani do systemu komputerowego, mamy taki system Krajowy Rejestr Krwiodawców, na którym pracujemy, wpisuje wszystkie dane, które są potrzebne i generuje z tego systemu Kwestionariusz, który zawiera szereg szczegółowych pytań, który pozwala na ocenę stanu zdrowia i zachowania tego dawcy. Więc ten kwestionariusz trzeba zgodnie ze swoją świadomością i wiedzą najbardziej rzetelnie, jak się potrafi, wypełnić. Z wypełnionym kwestionariuszem podchodzimy do punktu analiz lekarskich. To jest takie pierwsze laboratorium, gdzie pobiera się pierwsze próbki krwi. Przede wszystkim próbkę krwi na poziom hemoglobiny, bo żeby być krwiodawcą, trzeba mieć też odpowiedni poziom hemoglobiny. Dla mężczyzn jest to minimum trzynaście i pół gram procent, natomiast dla kobiet dwanaście i pół. Tu pobiera się też pierwszą próbkę na grupę krwi, ponieważ żeby jednoznacznie określić dawcy grupę krwi, potrzebne są dwie próbki. Jedna jest właśnie jeszcze przed oddaniem, a druga już po oddaniu tej donacji, którą się pobiera w dziale poboru krwi. Z wynikiem od tego poziomu hemoglobiny następnie udaje się do gabinetu lekarskiego. Lekarz przeprowadza takie wstępne badanie kwalifikacyjne i to właśnie lekarz jest tą osobą, która ostatecznie tego dawcę dopuszcza lub nie dopuszcza do oddania krwi. Tam jest dawca ważony, pytamy go o wzrost, przeprowadza wywiad taki skrócony medyczny lekarz, osłuchuje, bada serce, mierzy ciśnienie krwi, no i zadaje też szereg pytań, które posłużą do tego, żeby stwierdzić, czy krwiodawca tą krew w danym dniu może oddać. Jeżeli zostanie zakwalifikowany do oddania, zawsze doktor poleca, żeby napić się jeszcze trochę płynów, może to być kawa, herbata, woda mineralna, to wszystko u nas zawsze się znajduje. I wtedy zgłaszamy się już do działu poboru. W dziale poboru oddaje się czterysta pięćdziesiąt mililitrów krwi pełnej, tą tak zwaną metodą tradycyjną. Sam moment poboru to jest od około pięciu do dwunastu minut.